Warszawskiej młodzieży kwiat od dawna już na to wpadł, że na dworzec kolei warto zajrzeć co dzień, sercem pełnym nadziei, tęsknot przeczuć i drżeń. Najpiękniejsze warszawianki to przyjezdne, z nimi ranki są przejrzyste niby szkło, z nimi noce jaśminowe są i gwiezdne, a wieczory otulone zwiewną mgłą. Srebrnołuska Wisła pluska, trzeba znać rozkłady jazd. Najpiękniejsze warszawianki przyjeżdżają z innych miast. Przyjeżdżają z innych miast. Warszawskiej młodzieży kwiat odwiedzi mnie wielce rad, bo po nudnej podróży często zdarza się, że śliczna panna na dłużej zostać tutaj już chce. Najpiękniejsze warszawianki to przyjezdne, z nimi ranki są przejrzyste niby szkło, z nimi noce jaśminowe są i gwiezdne, a wieczory otulone zwiewną mgłą. Każdy człowiek, młody człowiek winien znać rozkłady jazd. Najpiękniejsze warszawianki przyjeżdżają z innych miast. Przyjeżdżają z innych miast. Przygoda już puka do drzwi, recepta na sukces brzmi. Idź na dworzec, kup bilet i w Warszawie się zgłoś. Pewne jest, że za chwilę czule szepnie ci ktoś. Najpiękniejsze warszawianki to przyjezdne, z nimi ranki są przejrzyste niby szkło, z nimi noce jaśminowe są i gwiezdne, a wieczory otulone zwiewną mgłą. Srebrnołuska Wisła pluska, przymknie noc powieki miast. Najpiękniejsze warszawianki przyjeżdżają z innych miast. Przyjeżdżajcie z innych miast.
Bardzo serdecznie.